Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie spontanicznym, co kupiłam w ostatnim czasie. Muszę Wam pokazać, bo mam bardzo fajnych kilka rzeczy. Dosłownie rzeczy, ale też i przedmiotów. Także zobaczmy sobie, co ja tam nakupowałam. Zapraszam Was serdecznie na kolejny filmik. Pierwsza rzecz, słuchajcie, nówka, nierdzewka, świeżutka, jeszcze gorąca, bo przyszła dzisiaj. I nawiązałam bardzo małą współpracę z takim sklepem na TikToku. Wiecie, że czekajcie. Ja nawet niedokładnie wiem, jak oni się nazywają. Po prostu zaproponowali mi, że wyślą mi w ramach współpracy strój kąpielowy, który jest dla kobiet z nieidealną figurą. Nie wiem, jak to ubrać tak w słowo, bo to nie jest plus size. To jest po prostu dla kobiet, które mają problemy tu i ówdzie. No i ja Wam pokażę, zademonstruję. Ja go nie ubiorę, słuchajcie, bo na bank tutaj YouTube by tego nie wytrzymał. Ale Wam pokażę mniej więcej, jak wygląda ten strój. Czekajcie. Dobra. Strój jest jednoczęściowy. Ja wzięłam, słuchajcie, sobie rozmiar L, bo zawsze boję się biustu. Ale rozmiar L jest duży. Rozmiar L jest naprawdę duży. Mogłam sobie M wziąć, by lepiej leżał. Zobaczcie. Dobra, prawdopodobnie w biuście będzie dobry. Tu ma takie oczko. On jest jakby, widzicie, jest taki fajniejszy jest. Tutaj idą ramionczka, normalnie ramionczka, więc mnie to bardzo cieszy, bo ja nie lubię takich, tak jak tu mam na szyję. Ja lubię, jak strój ma ramionczka jednak. Z tyłu jest jeszcze takie dodatkowe wiązanie, które może uratować sytuację i troszkę ścisnąć ten materiał, słuchajcie. I co najważniejsze, co jest zaletą tego stroju, słuchajcie, pokażę Wam w ten sposób, to to, że on tutaj się odrobinkę marszczy właśnie na brzuszku i to sprawia, że on bardzo fajnie tutaj maskuje nam te nasze niedoskonałości. Niedoskonałości. I on się marszczy, poczekajcie. I wiecie, co on jeszcze ma? Dodatkowo tutaj taką falbankę w okolicach tutaj pachwinki. Nie wiem, czy wy widzicie, czy wy nie widzicie. Boże, opakowanie po czekoladzie widzieliście. No dobra. Trudno, to nie moja. <laughs> To nie moja. I on ma tutaj właśnie taką falbaneczkę i to właśnie sprawia, ta falbaneczka, widzicie, że tutaj nam troszeczkę to takie właśnie okolice bikini nam troszeczkę zakrywa, zasłania i sprawia, że może troszeczkę bardziej będziemy się komfortowo czuli, ale polecam Wam brać chyba rozmiar mniejszy niż większy, bo on jest po prostu duży. On jest duży, ja go już nie będę dzisiaj mierzyć, bo i tak Wam nie pokażę.
Ale lećmy z kolejną rzeczą, którą kupiłam w ostatnim czasie. Tada! Kupiłam w TK Maxie. Made in India w ogóle, czajcie? Ale TK Maxx, TK Maxx, TK Maxx ma bardzo dużo rzeczy właśnie z Indii. I kupiłam sobie taką kankę do wody, bo ja lubię sobie wodę nalać i jak ta woda troszeczkę leży i wtedy mam pod ręką do ekspresu czy gdzieś tam. Także ta kaneczka jest przepiękna, mi się bardzo podoba kolorystycznie. Ja lubię takie właśnie wszystko niby beżowe, niby spokojne, niby białe i nagle taka kanka. Takie coś, takie kolorowe. To jest właśnie mój styl, słuchajcie, mi się to bardzo podoba. Także ona kosztowała 11,99. Jest po prostu przepiękna. Z Temu, słuchajcie, przyszła mi mata. To jest mata taka, ja myślałam, że ona będzie w ogóle o wiele większa. To jest mata, to jest mata, to jest w sumie podkładka, nie wiem, czemu ja mówię na to mata, być może to było w kategorii mata, jak to kupowałam, to było słowo mata i mi się tak po prostu to zostało, ale ja ją trzymam, słuchajcie, tak jakby przy ekspresie na czajnik. 18 godzina, moja pora. I słuchajcie, bardzo mi się spodobał ten motyw właśnie. <laughs> Moja córka mówi: Boże, mama, w jajka, a czemu te jajka mają taki kolor? Nie, to są jakieś kwiatki, słuchajcie, no ale faktycznie ten jeden żółty tu może sprawiać wrażenie jajca. No i tak sobie ją zamówiłam i bardzo mi się podoba i jest taka dosyć gruba, jest bardzo dobrze wykonana. Ona też tam kosztowała grosze, słuchajcie, niedużo. No nie wiem, z 3,99 coś takiego, ale jest naprawdę porządna, tylko myślałam, że będzie większa. Ale jest naprawdę bardzo fajna. Z takich rzeczy, które jeszcze sobie ostatnio zamówiłam na Temu, słuchajcie, to przyszedł mi ten domek i też myślałam, że będzie większy. To jest właśnie minus Temu, że no piszą wymiary, piszą, to jest nie, to jest minus człowieka, że nie sprawdza. I to, słuchajcie, docelowo miał być pojemnik na kredki. Na biurko można kupić, wiecie, całe blokowisko tych domków, poustawiać i dziecku wtedy dać na kredki, ale stwierdziłam, że to jest zbyt piękne, żeby dać mojemu dziecku to na kredki, bo ona to po prostu zniszczy. Wiecie, jak to dzieci wrzucają coś niezakręcone. I stwierdziłam, że zostawię sobie i wiecie, co ja tu trzymam? Mam na stole taką po prostu deskę, gdzie trzymam sobie świeczkę i tutaj w środku trzymam sobie po prostu zapalniczkę ukrytą. Także mega mi się to podoba, bardzo fajna ozdoba, to jest super wykonane, bardzo porządnie sklejone, ładnie narysowane, śliczny taki domek. W ostatnim czasie też kupiłam sobie farbę do włosów, słuchajcie, i powiem Wam, że polecam Wam tą Harę. Tą farbę, jeżeli zamierzacie osiągnąć efekt włosów zgaszonych, włosów bez jakichś żółtych, pomarańczowych odcieni. Oczywiście ja nie mam jeszcze tej farby nałożonej, więc ja z czasem jak myję włosy, to farba mi się spłukuje i niestety cały czas wychodzi mi taka żółć. Nie wiem, skąd ta żółć się wzięła, przecież ja byłam masę czasu blondynką i to wręcz bardzo platynową. No i po pofarbowaniu na brąz cały czas wychodzą mi takie żółte odcienie, ja tego nie cierpię, mi się to nie podoba. I teraz odczekałam sobie jakiś czas, bo wiecie, robiłam sobie jaśniejsze pasemka, bo nałożyłam sobie ostatnio farbę, które było napisane, że jest brąz i wyszła mega ciemna, ale to już za ciemna, to prawie czarna wyszła. W czarnych się nie czuję dobrze, więc odczekałam też jakiś czas i po prostu sobie ostatnio zrobiłam pasemka rozjaśniające. I teraz też odczekam, aż jeszcze troszeczkę te włosy dojdą do siebie i wtedy nałożę właśnie tą farbę z Syossa. Ona kosztuje 5,99 i jest rewelacyjna, mam nadzieję. Widziałam u dziewczyn na TikToku. To jest numer 5,95 i to jest zimny, jasny brąz, Châtain, Clair, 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 Glaze. Nie wiem, co to oznacza, ale zapowiada się dobrze, ewidentnie jest ten efekt zniwelowania tej żółci, tego pomarańczu i mam nadzieję, że permanentny zimny kolor, że to mi pomoże i po prostu, że nie będzie aż tak bardzo czarne, a jak będzie czarne na dzień dobry, to mam nadzieję, że będzie się spłukiwać i będzie wyglądać po prostu tylko lepiej na mojej głowie, ale to tak jak mówiłam, jeszcze sobie troszeczkę poczekam. No, także kochani, to by były łupy, ostatnie moje łupy, tak by to wyglądało. Zamówiłam sobie jeszcze jedną rzecz, ale to już Wam nie pokażę, <laughs> bo już mam to w fotografii, słuchajcie, a mianowicie, czemu tu się tak w ogóle poluźniło to? A mianowicie zamówiłam sobie obiektyw. Nowy obiektyw do aparatu, słuchajcie, i taki protip dla fotografów, jeżeli mnie jacyś oglądają, ja zamawiam obiektywy używane. Kupowałam kiedyś nowe, kiedyś byłam taka głupia, ale obiektywy, jak to sprzęt elektroniczny, one tracą bardzo szybko na wartości. Ja obiektywy zmieniam, non-stop się rozwijam, zmieniam aparaty, nie ma sensu kupować tego nowego. To są koszty naprawdę rzędu tysięcy euro, a ja kupuję sobie za pół tysiąca euro i to wystarczy. <laughs> Także słuchajcie, tak to z ostatnich łupów, tak by to wyglądało. Tak patrzę, bo kupiłam sobie jeszcze coś, a pokażę Wam. Dobra, tylko teraz nie będzie tego efektu takiego. Czekajcie, bo ja muszę wyjść na balkon. W tej mu świeci. Patrzcie to. Ej, były w Action. Action? Czy to było w Action?
Czy ja kupiłam to w Action? Czy ja byłam w Action ostatnio? Dobra, mniejsza o to. Patrzcie, niebieski taki sopelek, widzicie? On może wisieć. Tutaj ma oczywiście, wiecie, żeby się naładować na słoneczku i potem cały czas świeci na taki piękny niebieski. One się nie ruszają w środku, ale weźcie, jakie to jest piękne. Jak to ładnie wygląda. Oczywiście można włączyć, wyłączyć, to jest regulacja. No i tutaj mają właśnie ten mini solar, który ładuje i one jak się naładują, to tak pięknie świecą potem na niebiesko takie sopelki. Je można powiesić, ale też można je gdzieś postawić. Wieczorem można sobie nawet tak postawić, jak się już nagrzeją. Rewelacyjne, nie? Dobra, kochani, to by było na tyle. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Wiecie, co robić na tym koncie, zostawiać łapki w górę, w dół, jakie chcecie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!